Cześć, witajcie serdecznie, Robert Mazurek z tej strony. Witam na kanale mister Akumulator. W ramach takiego polskiego powiedzenia swego nie znacie, cudze chwalicie. Chciałem pochwalić swoje, nasze. E, dzięki firmie Baterie Przemysłowe trafił w moje ręce taki oto tester. Bardzo ładna w ogóle taka walizka, pokażę Wam, mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Fajnie zabezpieczone urządzenie. E, no, otworzę to. Baterie przemysłowe akurat nie te testery udostępnia swoim jakimś tam dealerom, firmom, z którymi handlują. Oczywiście jest to połączone z jakąś tam sprzedażą i tak dalej. To jest jakby sprawa firmy Baterie Przemysłowe, ale podejrzewam, że też mogą zaproponować to do sprzedaży, ale tu już bardziej zwróćcie się do firmy Baterie Przemysłowe z Warszawy. Na produkcie jest wyraźnie napisane Made in Poland. Pokazywaliśmy wiele testerów, tych, które kupowaliśmy na AliExpressie. W związku z tym, czemu nie pokazać takiego testerka? Bardzo fajna rzecz. Ja go wyłączę. Zobaczcie, jest to tester, który jest uzbrojony w własną bateryjkę i w odróżnieniu od wielu tych testerów, czy to Midtronika, czy chińskich, ten testerek działa i funkcjonuje. O, znowu pokazałem nie tak jak trzeba. Ten testerek działa i funkcjonuje już po włączeniu. Co znajdziemy po otwarciu pudełeczka? No to po otwarciu pudełeczka znajdziemy instrukcję B-Powera testerka. Oczywiście tutaj firma Baterie Przemysłowe zachęca, żeby dobrze zapoznać się z urządzeniem. Co my tutaj mamy? Aha, ważną rzeczą jest to, że to się da podłączyć pod komputer. Windows dwa tysiące X P, Vista, Windows osiem jeden, Windows Dycha. Zobaczymy, jak to będzie działało. Ja u siebie mam, zdaje się, dziesiątkę. Także to powinno zafunkcjonować. Tutaj mamy informację, jakie akumulatory możemy mierzyć tym testerkiem. A G M-y z zaworami V R L A i możemy mierzyć zwykłe akumulatory kwasowo-ołowiowe standardy. Mamy normy do dyspozycji E N, S A E, D I N i I E C. Zakres testowanych akumulatorów to jest pomiędzy czterdzieści a dwa tysiące amperów według normy E N. I w środku wbudowany jest akumulator litowo-jonowy, dzięki któremu mamy zasilanie. Opis testera, możliwość podłączenia przez U S B do kompa, ładowanie urządzenia, standard, obsługa przez Wi-Fi da radę połączyć to urządzenie z własną siecią.
w związku z czym nie trzeba go nosić, żeby ściągnąć wyniki. Pokazana prezentacja, co mierzy. Ciekawa sprawa, zakres mierzonych temperatur. Zobaczymy, czy to faktycznie tak jest. Od do pięćdziesięciu stopni i poniżej minus piętnastu daje urządzenie wybór. W związku z czym te wyniki byłyby całkiem przyzwoite w tym urządzeniu. Szybki test, test instalacji, sześciowoltowe, dwunasto lub dwudziestoczterowoltowe. Ciekawa sprawa, dwadzieścia cztery wolty, zwłaszcza dla tych, którzy sprzedają do samochodów ciężarowych. Test układu rozruchu, fajna rzecz. Mierzy napięcie, minimalny spadek napięcia przy rozruchu i czas. Później mamy napięcie ładowania, w jakim tam zakresach, rysuje wykres, a stopniowo zwiększając obroty do dwóch tysięcy. No i tutaj mamy interpretację wyników. W normie niskie napięcie, wysokie napięcie, wysoka pulsacja. No i ta pulsacja mnie zawsze interesowała. Nadmierna pulsacja napięcia, możliwa usterka w obrębie alternatora. Sprawdź i wymień, napraw alternator. Mhm. Wysokie napięcie, napięcie jest zbyt wysokie, usterka regulatora napięcia. Napięcie zbyt niskie. Przed sprawdzeniem alternatora sprawdź także stan paska na napędowego oraz okablowanie alternatora, w tym stan połączenia masy. Ciekawe, bardzo ciekawe. Rejestrator, wyniki urządzenia, ustawienia menu, połączenie Wi-Fi, jak połączyć urządzenie z siecią, temperatura. Istnieje możliwość włączenia lub wyłączenia ręcznej kompensacji temperatury. Bardzo ciekawa sprawa, polecam włączenie, szczególnie tym, którzy to używają. Wersja, o później o oprogramowaniu, to pokażę za chwileczkę. Instalacja, zaprezentuję, jak wygląda program do obsługi, test instalacji, baza klientów i tyle. Dobra, kolejną rzeczą, którą widzimy tutaj w środku, jest ten właśnie testerek. Można go wyjąć spokojnie tutaj, tak jak mówiłem, made in Poland. Bardzo fajna rzecz. I co? Dzięki wbudowanej baterii litowej tak naprawdę możemy to urządzenie sobie obsługiwać już z tego poziomu. Wyniki. O i tutaj na przykład są wyniki, które ja już akurat to urządzenie używałem. I tutaj są wyniki, które Wam za chwileczkę pokażę, bo już testowałem to urządzenie. Bardzo fajna rzecz, fajne opakowanie takie silikonowe. Możliwość podłączenia do kompa i podłączenie szczęk odbywa się poprzez taki kabelek. No i możemy już takie urządzonko używać. Płyta z oprogramowaniem D B T dwanaście, ładowarka, żeby móc ładować tą baterię i kabel, który zarówno służy do ładowania, jak i do ściągania wyników, jeżeli nie będziemy korzystać z Wi-Fi. No ale to zobaczmy, sprawdźmy, jak to działa. Podejdźmy do samochodu i zerknijmy, jak to w ogóle wygląda. Na sam początek sprawdzimy akumulator, zanim odpalę silnik, żeby zobaczyć, co to urządzenie mówi. Sprawdzę w wersji takiej uproszczonej, w takiej wersji trochę bardziej skomplikowanej, gdzie podam ten zakres temperatur.
Te temperatury to jest ważna sprawa, bo akumulatory zachowują się bardzo różnie w zależności od temperatur. Po wybraniu odpowiedniego tam zakresu temperatur sprawdziłem akumulator i wynik na poziomie tam sześćset osiemdziesiąt jeden amperów całkiem niezły. Akumulator to jest Galaxy Gold siedemdziesiąt siedem. Takiego użytkuję już od półtora roku. Teraz sprawdzę instalację elektryczną. Co prawda jestem sam i trudno mi będzie, że tak powiem, ten moduł zrobi, trudno mi będzie to zrobić bardzo prawidłowo. Urządzenie najpierw sprawdza akumulator, dopiero później prosi o uruchomienie silnika, sprawdza ten właśnie rozruch, w jakim czasie on nastąpił, jakie było najniższe napięcie, jakie tam było to średnie napięcie. No i później prosi o kilka rzeczy, takich jak dodanie obrotów w zakresie do jakichś tam dwóch tysięcy i, i, i sprawdza całą tą pulsację, sprawdza rozrusznik, alternator i tak dalej. No a teraz, kiedy już pobawiliśmy się tym urządzeniem przy samochodzie, zerknijmy, jak w ogóle wygląda ten cały moduł do obsługi tego przez komputer, bo urządzenie to nie ma drukarki. Jest pozbawione drukowania, czyli jakby nie możemy od tak klientowi zrobić wydruku z tego i mu przekazać, tak do ręki dopiąć do czegoś. Natomiast to urządzenie poprzez wbudowane Wi-Fi i poprzez możliwość podłączenia do kompa daje taką możliwość, że ten wynik możemy momentalnie ściągnąć sobie, nawet ktoś, kto skończył właśnie tam wynik, a jeżeli jest druga osoba, która obsługuje klienta, może sobie tylko nacisnąć pobierz i, i, i już jest. Zainstaluję teraz to oprogramowanie na swoim komputerze. E, oczywiście tam trzeba pouzupełniać wszystkie dane, powybierać, poopisywać i tak dalej, ale w bardzo łatwy sposób można ściągać wyniki, można je przeglądać, można je, co najważniejsze, archiwizować. Możecie sobie stworzyć dla każdego, ale to każdego klienta, konkretne jego imię, nazwisko, nazwę samochodu, możecie sobie opisać całą sytuację, no i możecie sobie albo to archiwizować w postaci jakichś tam plików P D F, albo możecie sobie tak naprawdę mm, dawać klientowi wydruk taki, bo każdy z Was ma z pewnością jakąś tam drukarkę, tutaj bardziej zwracam się do sprzedawców na sklepie, możecie to wydrukować, podłączyć pod kartę gwarancyjną i macie problem rozwiązany. A teraz zobaczcie, jeszcze ściągnę wyniki te, które przed chwileczką mierzyliśmy, żeby to były te rzeczywiste wyniki. Urządzenie to pozwoliło pobrać wyniki. Tutaj pierwsze to są związane z akumulatorem, potem mamy zakładki związaną z rozruchem i zakładkę związaną z testem alternatora. I wszystko to, co widzieliśmy tam przy samochodzie, widzimy i tutaj w postaci komputera i tak naprawdę dając klientowi taki fajny wydruk, kompletny wydruk, począwszy od testu akumulatora, e, przez test rozrusznika, skończywszy na teście alternatora. Tak naprawdę no, dość fajnie i profesjonalnie to wygląda. Ja przyznam się szczerze, pierwszy raz z podobnym urządzeniem miałem do czynienia kilka lat temu, jakieś trzy cztery lata temu. Trochę mniej intuicyjne. Przeszkadzało mi trochę o jakieś takie niby delikatne podłączenia, ale przyznam się szczerze, że jak teraz zainstalowałem to, posprawdzałem, popatrzyłem, to znam u nas w firmie przynajmniej jedną osobę, która z tego się bardzo ucieszy, która korzysta z takich spraw. Przekażę to urządzenie tutaj Waldkowi u nas na Santocką, żeby właśnie on z tego korzystał, bo <laughs> on jako jedyny z nas tak naprawdę całkiem fajnie te sprawy ogarnia i pewnie ma chęć i, i, i możliwości na to, aby to ewidencjonować. Także w ramach swego nie znacie, cudze chwalicie, chciałem powiedzieć wszystkim, że są dobre, bardzo przyzwoite testery, na których piszę Made in Poland. Co prawda, jak znam życie, jeżeli byśmy otworzyli w środku, to pewnie znajdziemy ty, całą furę tych tranzystorków, tyrystorków i tam jakichś innych diod, nie diod i tak dalej. Urządzeń, które powstają pewnie na Dalekim Wschodzie, co nie zmienia postaci rzeczy, że koncept urządzenia, produkcja tego urządzenia, wykonanie tego urządzenia to jest Made in Poland i, i cieszmy się, że takie urządzenia są. Cen nie znam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to trzeba zwrócić się do firmy Baterie Przemysłowe, ale podejrzewam, że kasa na poziomie tysiąc złotych jest realna. Ewentualnie jeżeli ktoś handluje z firmą Baterie Przemysłowe, to pewnie można się umówić na mm, jakiś konkretny obrót i można takie urządzenie dostać w dzierżawę. Także no, ciekawa koncepcja, bardzo ciekawy pomysł i, i no w sumie fajne zaskoczenie ze strony firmy Baterie Przemysłowe. Tutaj jakby poprzestanę na tym, żebyście nie, nie zarzucali mi, że jakoś tam nadmiernie faworyzuję. Jest to jeden z naszych dostawców, coś nowego wprowadził i to właśnie Wam chciałem pokazać, jaka nowa zabawka trafiła w nasze ręce i ta zabawka zostaje na Santockiej czterdzieści dwa w naszym sklepie Świat Akumulatorów i tutaj od przyszłego tygodnia, jak tylko Waldek wróci z urlopu, będzie mierzył, obsługiwał właśnie przy użyciu tego urządzenia. Jeżeli macie jakieś uwagi, chcielibyście się wypowiedzieć, wszystko, co jest pod spodem, jest do Waszej dyspozycji. Pamiętajcie tylko, aby odpuścić sobie jakieś wulgaryzmy czy jakieś takie chamskie odniesienia, bo są jedyne rzeczy, które usuwam i będę usuwał w związku z tym, że jestem administratorem naszego kanału, ciążą na mnie pewne obowiązki. Krytyka jest dopuszczalna, jest po Waszej stronie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Cześć.